Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziutek i witam was na serii Polska Wieś, a dzisiaj jest ze mną.
Pan Bartosz, siemaneczko.
No i cóż, na samym wstępie, jakby dało radę, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subskrypcję, ponieważ to jest nowy kanał mój, będzie mi bardzo miło. A my co, zaczynamy. Dzisiaj akcja pszenica, teraz ja zasiadam e, na kombajn. Pierwszy odcinek macie u pana Bartosza na kanale. No to co?
Zapraszam.
No to co, chyba lecimy, nie? Dzisiaj zestaw Bartosza C trzysta sześćdziesiąt nasza z wozem, ponieważ pszenica nie wiadomo jak będzie sypać. Rzepak zawiódł niestety na pełnej, na pełnej P niestety. Licho.
Jo.
To cóż.
Mało. Tak jak liczyliśmy, to z cztery, cztery tysiące litrów coś około, nie?
No coś koło tego, więc naprawdę słabo. Tylko dwa wozy to strata bez strat.
Jo, jo. Ale dzisiaj tutaj ten, żeśmy burtę założyli, jeszcze może pokaż. Z tyłu, że burta jest założona, żeby tam, e, ta, żeby nie było i, i będziemy wozić i rozrzutnikiem, i wozem.
No jo. Żeby nie było.
E, no i co tak?
Żeby nie, też jak widzicie jest uszczelnione tutaj, żeby też nie, nie, nie było pisane, że jest dziura wielka i się wysypuje.
O jo. Jo, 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 wszystko jest elegancko zrobione. Dobra, to co, pakuję się chyba do ciągników.
Jo, lecimy, nie? Dzisiaj od razu może i akcja prasowania najprędzej. Bo nie będziemy zwlekać.
Jo, no to najwyżej zostawię rozrzutnik u ciebie i pojadę po prasę.
No ta, najlepiej. Dobra.
Gdzie ona? A, dobra, ona tam stoi. No to się wyciągnie.
Mhm. To ja wyjeżdżam. Na następnie też przepraszam, jeśli będą małe ścinki, ale niestety e, internet tak czasami lubi nas podenerwować i przyciąć, ale myślę, że jakiegoś tu wielkiego problemu nie powinno robić.
Łożeś się zawiesił chyba, ty.
Ty, tu musi jakieś kolizje liche.
E, chodź tędy.
Którędy? Tędy?
Chodź przez drogę zwykle. No, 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 chodź.
No dobra, dobra. Czekaj, bo tu bieg.
Chodź.
Muszę erkę wbić. Dobra.
Eee, najwyżej jak ten. Jeżeli będziesz miał jakieś mega wielkie lagi, to ja ci podeślę save'a i następnym razem ty będziesz hostował.
No pewnie ta.
Do siebie.
Coś też tak czuję.
Bo dzisiaj nam się trochę śpieszy i... No, <laughs> mieliśmy nagrywać.
No dzisiaj gra grafik, grafik, jak to powiedzieć, jest trochę napięty. A chcieliśmy dzisiaj nagrać.
Mieliśmy... No jo, nagrywamy to o jedenastej, a odcinek jest planowany gdzieś tak na czternastą, trzynastą, więc...
No coś koło tego. Ty, ja się tu zmieszczę?
Ty, ty raczej powinieneś. Nie no, zmieścisz się.
Czekaj.
Ty masz wąski header.
Ta, tylko mu- muszę wycofać. No bizonem byśmy, nie wiem, czy się tu zmieścił, chyba nie.
No nie, nie, nie.
Tutaj wózek by musiał być.
Czekaj, roz-, rozrzutnik zostawić, o?
Jo, myślę, że jo. O kurna, tu drzewa są.
Czekaj, to jakoś tutaj może zostawię trochę dalej, żeby ten...
Ty, ja tu machnę jeden poprzeczniak chyba, bo...
Jo, no. E, popatrzę się, jak prasujesz.
Dobra. Y, Słoma włączona, jo? Jo.
Nie, no tak, sieczkarnia jest ten. Po rzepaku już ogarnięty.
Dobra, czy wszystko działa? No i cac.
Trzeba, zobaczę, czy tutaj pokosów nie wypluwa. Nie, dobra, wszystko jest elegancko.
Mm, nie, nie powinno być chyba źle. Oj, tu gruzy jakieś.
Nie.
Kurna, kto to wywalił w krzaki?
O kurwa, tego nie było, ty. Z- Zaraz na prokuraturę dzwonimy.
Dawaj, dzwoń na policję.
Ty to po, telefon w domu zostawiłem.
Kurna, bieg.
Kurczę.
No kurna, dziot. A tu krzaczory też nie poobcinane nic, kurna. Jak kamienia złapie, to dopiero będzie problem.
Jo, no, no sorry, tak. Co ty chciałbyś, żebym ja wszystko obcinał? No ja mam tak dobrze. Też czasami byś musiał coś.
O, a ty chciałbyś, żeby miała dokumenty załatwiał wszystko i nabytki.
Eee, ten, czekaj, po turach kto jechał? Ja jechałem. E?
Ale kto go znalazł na O L X-ie? I dogadał.
Eee, no opej żeśmy szukali, tak.
Mhm. Dobra, dobra. Ty.
Ty jak będziesz tu do drzewa, jak będziesz tu do drzewa jechał, to gadaj, bo ja tu sram.
A papier chociaż masz? Czy...
Ty, trawa jest.
O Boże, tam dobre liście chyba muszą być. Ja pier...
O, dobra. Dobra, ja już se idę. Już możesz jechać.
Ty to szyb... Ty szybkim...
Tylko tam...
Szybki strzał jesteś.
Ja szybko balast rzucam, tak? Ja jak ten. Jak się czegoś boję, to szybko balast rzucam, żeby ten organizm lżejszy był i szybciej uciekać mógł.
Mhm. <laughs> Jak chyba każdy, ale ogólnie...
Jak tam to sypie?
A zaraz ci powiem, bo akurat e, chudy mam wyłączone, to sobie zaraz to sprawdzę. Chcemy grać realnie. E, no z jednego przejazdu tak dwadzieścia trzy procent mamy tak. To na, to na sto jest, tak nie?
A, c- jo, no to nie wiem, ile tu na ten rocznik chodzi.
Teraz.
Ty wiesz co?
No.
Sąsiad wiaderko z ziemniakami zostawił z tamtego roku jeszcze. Ła.
Serio? A ty, ty dobre to musi?
No. Ty, ja nie wiem, ja tamtego jego ziemniaków nie tykam, bo on to jakieś podejrzane te ziemniaki tam ma.
Ja też. Ja to kurde nie wiem, że nie wierzę, że ludzie kupują to od niego na tym rynku, nie? Ja bym tego nie kupował, bo to jeszcze sraczki się dostali i co będzie?
Jo, a tutaj ogólnie nasza łąka tam, wiesz, że to co przecinasz, nie? To to nasza łąka ładnie nawet rośnie, trawa.
Mówisz?
Jo, no jeszcze jakaś do koszenia gotowa nie jest, ale jeszcze z, z dwa, trzy dni. Co ci się tam urodziło?
O, akurat taką sobie miniaturę walnę.
A, okej.
Dobra.
Czekaj. Hu, hu, hu.
Dobra, czekaj, tu wycofaj. Troszeczkę. Jeszcze jednego poprzeczniaka zrobię ci. Bo tutaj do manewru, żeby było lepiej. Ty, musi, musi ten kombajn coś taki lichy, bo się zbiera, zbiera i się zebrać nie może.
Jo. Ty, nie wiem, może headerem ryjesz, bo ty taki kombajnista, że to wszystko możliwe, że ty ziemię tam napchałeś.
Mm, kurde, ostatnim razem ty przywaliłeś kabel i było, musiałem młotkiem nawalać.
No ale kamienia ja nie widziałem, tak? Proszę mnie tutaj.
Ja tam, tak, tak, a co to, za, a ostatnim razem taka gazetka leżała.
No.
Co?
No, <laughs> coś wiesz o tym? Może nie by...
Ja? To nie ja. Dobra, czekaj, bo ja tutaj telefon od H- Halinki mam, zaraz ten, zaraz wrócę.
Dobra. Dobra. To ja sobie cofnę. Żeby nie problemu. Bartosz już na chwilę się zmutował. Oj, żebym go nie przywadził. I cóż, mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Tak na dwa kanały e, postanowiliśmy, że będziemy nagrywać takie. Może wam się spodoba, było bardzo fajnie. Ocencie też e, naszą pracę oczywiście. Nie mówię, że będzie jakoś e, nie wiadomo jaki konkretnie ten o, odcinek z pod wpływem na przykład, nie wiem, montażu czy coś tego, ale dlatego, że ja już dawno nie nagrywałem farminga, długo, długo czasu wypadłem z formy. Niestety. Może się, muszę, muszę po prostu wejść w ten dryg nagrywania farminga.
Ty, Heniu do mnie dzwonił.
Będzie dobrze. Jo, co on tam chciał?
Gęsi kupić, nie masz sprzedać?
Ty, coś tam musi chyba jeszcze jest, nie?
Nie, serio, do mnie facet od gęsi dzwonił, bo mam wystawione.
Serio?
I jo.
Ja cię chycam.
Dzień dobry, ja po gęsi. Z ogłoszenia.
To nie jest złe gęsi, ci powiem.
A ja, a ja to zapraszam tu i tu, <chuckles> już bez, bez zbędnego gadania, bo ci ludzie to czasami nasrane mają. Masz w ogłoszeniu napisaną cenę, a oni, a za ile? Ej, kurwa, za tyle co w ogłoszeniu, debilu jeden.
<laughs> No ale nie, że niektórzy mogą my- myśleć, że taka cena. Tak ja widziałem co nie na Facebooku.
Taka, taka cena podana dla żartu, tak? No ale ja wystawiam za normalną cenę, a nie, nie wystawiam na przykład, jak niektórzy na fejsie wystawiają, że wiesz, że wpisują tu cenę jeden złoty i pod tym
Ta. Mhm. Ty, ty, a wiesz, że jest powa, bo ja kiedyś na Facebooku co nie siedzę sobie przeglądam i patrzę ogłoszenie sześćdziesiąt za sto tysięcy. Komuś się e, jedno, jedno zero dodało chyba.
sto tysięcy w portfelu, pięciogwiazdkowym hotelu.
Dosłownie. Hotel. Ty, jakaś jest, musi tam naklejka na tym kombajnie jednak.
Co? A jest tu klas z tyłu jest.
Ale nie, tutaj taka mała.
Jak... A on poklejany z każdej strony, to jak wyklejanka. Co, wysypujemy?
E, no mam dwie, dwa sześćset dopiero.
Tak? Dobra.
Można sypać w sumie.
Dawaj mnie to, bo mi się nie chce jeździć. Będę se, będę se rozgarniał na rozrzutniku.
Dobra, ja sobie, ja sobie...
O, czekaj, zobaczę tutaj zboże, w, zgo, w zboże wskoczę. Może ci zrobię miniaturkę.
Już. No to walnij akurat jakiś fajny efekt.
Dobra. No tutaj akurat no, nie za ładnie to wygląda, ale dobra, bo to pod światło.
No tamten moment właśnie też tam zauważyłem taki cień jest lichy trochę, nie?
Bo to trzeba z tej drugiej strony, ale dobra, je, jedź. O, z tamtej strony jak będziesz jechał, to możesz sobie wyskoczyć i zdjęcie zrobić.
Dobra.
Dobra, lecimy.
O kurde.
Lecimy.
Teraz to on się zebrał.
Jo, żeś gazu przycisnął, tam ten, się wszystkie przewody przeczyściły z paliwem i teraz poszło.
Zara, zaraz silnik wypluje, nie? Z temperatury. Nie wiem, normalnie. Będzie, będzie remontowanie chyba.
Jo.
Ty, bo ja siedemdziesiąt pięć, ty to tam przejedziesz chwilę, wysypiesz i ja jadę tam manewrować na gospodarstwo. To nie ma.
Dobra, dobra. Ty, ja zrobię zdjęcie sobie przy tym, jak skoszę to, nie? Najlepiej chyba.
O, albo jo.
Najlepiej.
Stój, kurwa, hamulców nie ma w sześćdziesiątce, trzeba remontować.
Znowu?
No znowu, znowu, ale nie.
Kurwa, ten cylinder... Liche te...
Dobra, ty.
No.
Może po prostu płynu w pole tego nie ma hamulcowego.
Albo cylinderek się wy, wy ten wymęczył, nie? Czekaj sobie wysiadę z
No, oby nie cylinderek, bo nie chce mi się tego rozbierać, już bym wolał te pompki zmieniać.
skitu. Ja się tak zawsze z- teraz zastanawiam, czy normalnie tak jak teraz jeździmy, czy może ustawić tempomat, nie?
Znaczy ja to tam wiesz, na kierownicy to sobie dostosuję mniej więcej.
Ja muszę trochę teraz tu pocofać, bo tu drzewa, kurde, trzeba by było to dobrze wykarczować, jakby tego nie było. Tylko proste pole.
Ty chłopie, ty, ty, ty chyba nie wiesz, co to mówisz. A nie pamiętasz, jak żeśmy tu kostki zbierali i potem w tym lasku się walnąć na chwilę, zjeść kanapeczki? Zapomniało się. Ty chcesz ten lasek wykarczować?
O.
Chłopie, to jest...
Kurde, to sobie jo, to flaszka jeszcze obalona.
Jo, tutaj najlepsze wspomnienia są.
Chyba z dzieciństwa.
<laughs> No, yy, ogólnie tak.
<laughs> To czekaj, ja tu sobie złapię na raz. Ej, omiję. Nie złapał dziad.
O, ci powiem, że się nie wyspałem dzisiaj.
O, ja tak dzisiaj tak trochę licho. Ale nie narzekam.
Ty, mieliśmy, mieliśmy o dziewiątej nagrywać, ja wstałem o ósmej i no to jeszcze sobie pośpię do dziewiątej, nie? Patrzę, a tu dziesiąta.
Ty. Ja tam byłem punktualny, to ty tylko takiego obijaka jesteś.
Ja tylko na Discorda patrzyłem, czy piszesz, ale ty nie pisałeś, to mówię, uj, pewnie nie wstał.
No, to, to wszystko jasne. Ja właśnie też sprawdzałem, czy ty coś piszesz, czy nagrywamy, czy nie. <laughs>
To się dogadaliśmy, tak?
To się zgraliśmy teraz, serio.
Ty dobra, wysyp mnie, ja będę jechał, bo wiesz, bo tutaj...
Dobra, tylko dojadę do końca.
Ja, ja, czekaj, to ja sobie... O, to elegancko, wiesz co? Elegancko, elegancko. Tak jedź, żebyś przodem był, to fajnie to zdjęcie wyjdzie, wiesz?
Dobra.
Chyba. Porobię. A nie, jednak nie.
Czekaj, ustawię się trochę pod... Pro...
He, weź header opuść.
Czekaj. Kurna, on ma taki zasięg, że ja nawet nie podjechałem, a on już ten. Już sypie, nie?
A tu sześćdziesiątkę porysowałeś. Ja widziałem.
Nic nie widziałeś. To się wyklepie.
Weź header opuść. O, dobra. Elegancko. O, dobra.
Dobra, gitara się ma. Dobra, e...
Tam coś wybierzesz, tak?
Dobra, dobra, to jakby co tam podeślesz.
Już wysypało?
Jo, zostało mi dwieście osiemdziesiąt trzy kilo.
O właśnie. Co to jak stary dziadek. Ten, ten kombajn to jak stary dziadek. Jeszcze nie zacznie, już skończy.
Tak, bez kitu.
O nie.
No poczekaj, bo mam kurna chudy pod O ustawione. Ja, teraz.
Jo, wyjdź z kombajnu sobie po prostu, ja.
No musiałem. Dobra, odpalamy gruza.
Dobrze, że ty, dobrze, że to się u ciebie nagrywa, nie u mnie, bo takiego faila walłem, że to szok.
<laughs> Ja, ja, ja się boję patrzeć, co zaraz sześćdziesiąt się stało. Tylko widziałem ten rozrzutnik.
Ja cię chyca. Co tu się odcyganiło? To ja nie wiem.
Dobre jest to, że jak nie nagrywam do siebie, to jak ktoś mi wbije do pokoju, to wystarczy, że się wyciszę, nie muszę cięcia robić.
No, bez kitu.
Przyjemne.
No, najle- też najlepiej, nie?
Dobra.
Tak jak i u mnie, w sumie.
Ta, ta, ra, ta.
W sumie ty.
O.
Tutaj jeszcze chyba z dwa przejazdy zrobię i myślę, że chyba zakończę odcinek tutaj.
A masz tam, nie możesz zobaczyć, ile się nagrywa, czy nie?
E, tak, zobaczę.
Tak.
Mamy dwanaście minut. Ogólnie. Nie jest źle.
No, to jak początek na pierwszy odcinek, to elegancko.
To potem zobaczymy, czy, ben, czy będzie wam pod...
Kurwa, żeś ten wóz tu zaparkował, jak ja teraz wycofnę?
No to weź tam gwoździa wsadź i odpal, jak nie ma kluczyka.
Jak ja nie... Nie, jest, chłopie.
No, no.
Jest kluczyk, czekaj, odpalamy. Tylko czym ja tu miałem odpalanie? O, dobra, mam. Jak, ale to trzydziestka fajnie pyrkocze, Boże.
<laughs> No to jest kozak, nie?
Zakochałem się w silniku.
Ogólnie będziecie mogli napisać, czy chcecie takie dłuższe odcinki, czy takie jak teraz są. Tak samo i u pana Bartosza.
Jo.
Mamy nadzieję, że seria wam się przypadnie do gustu. Taka luźnawa.
No też mam taką nadzieję.
Taka...
Taka, taka bardziej bez jakiegoś nastawienia na rozwój, bardziej takie.
Tak, taka luźnawa bardziej seria.
Właśnie. Już ojcowizna jest, jest.
No, no, no.
U mnie przynajmniej mówię, że ojcowizna, tam jakieś inne seryjki, nie?
No.
Właściwie, o, może z ojcowizny byś sobie chciał nagrać coś?
No, no mogę nagrywać e, pod, przez po, moją, moją działalność na ojcowiźnie, aczkolwiek pewnie też jakieś u mnie inne serie się pojawią. Coś, e, może single?
Co Czekaj, bo pedał w sześćdziesiątce się zaciął. No puść ją.
O kur... Kurna, zablokował, no dać mu ciągnik już coś ze zdupi.
Dobra.
I potem I potem przyjdzie ziutek napraw.
Czekaj, czekaj. A, pa a pamiętasz, jak żeś biegi zablokował w sześćdziesiątce?
Kiedy?
A, a, a przy koszeniu, po pijaku? Ale...
A to ja nie... E, to, to, to się nie liczy. Przy tym, jak ja raz zablokowałem, to ty już byś z parę razy zablokował najprędzej.
Nie, ja w sześćdziesiątce biegów nie blokuję, ja tylko w trzydziestce, tak.
Mhm. Mhm. Dobra, ja tu już skosiłem akurat.
Ale tak in, in real, nie? To w sześćdziesiątce, jak trzydziestkę jeździłem, to tam jak nie zablokowałem podczas dnia, to był cud.
Mhm. Mhm.
Jak sześćdziesiątkę zacząłem, to częściej ojciec blokował niż ja.
Mhm. No to nieźle. Dobra, mamy, widzę tutaj piętnaście minut.
Ciekawe.
Myślę, że to mm, na pierwszy odcinek nam wystarczy.
To zjeść na gospę jeszcze.
Dobra, to, to mam zjechać może od razu, co? Właśnie, przy ok- Dobra, trochę dłuższy będzie.
No, bo to ten. To tam jak najwyżej to będę pracował, nie? W następnym odcinku akurat elegancko.
No dobra, to akurat sobie jeszcze do, dogram zjazd. Kombajnem. Coś ty zrobił.
No nie umiem cofać.
Ja pierdaczę. Ja tu w palnik, ja tu w palnik.
<chuckles> Rozrzut.
Oj!
To, to, to uważaj, bo ja tam w bramie stoję praktycznie.
Właśnie już przyhaczyłem, kombajn drgnął, ale nie, nie widzieliście. Nie piszcie mi, że coś tam zrobiłem. Cii, nic nie było.
O, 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 dobra, wykręciłem się powoli.
Ty.
Boże. Jak ja dziękuję Bogu, że ja w realu cofania nie mam. Ja bym się zawalił.
Ale co, cofania nie masz?
No do żadnych silosów, ani do tego typu rzeczy. Ja mam ten.
Przez do garażu.
Daleko? Dobra, czekaj, bo zawołam tam ziutka tego strongmana Pudziana. Więc tutaj chwilę nie przychodź, dobra?
Mhm. Ja tu jestem przy, już przy tym, przy gospodarstwie, więc no.
Dobra, yy, nieważne.
Ty, ja chyba na, na polu, nie wiem, na polu zostawić kombajn tutaj po tym rzepaku na ściernisku?
Nie no, wjeżdżaj.
Dobra.
To jeszcze ukradnę, bo już dzisiaj nie jestem kosić, ja już mam dosyć. Trzeba się odstresować, wakacje w końcu.
Ja już, ja już mam mordę kurna czarną, jestem murzynem normalnie chyba.
Czekaj, co ci trzydziestkę odstawię i akurat sobie wjedziesz.
No, na styk. A jeszcze mam w tym, w zbiorniku mam e, coś. Mam dokładnie
Dobra, to potem do samej żmijki wysypiesz, mi się nie chce.
powyżej, powyżej tony, nie jest.
Dobra, to potem się wysypie. Poza odcinkiem już. O, żeś wysypał słomę, no i co?
O! O! Dobra, to...
Będziesz to zbierał.
No to będzie, to kury, jak kupimy, to sobie rozgrzebią to. Dobra, to ja go to odstawię.
O, jedziemy Dobra.
To co? Myślę, że zakończymy tutaj odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Zapraszam do pana Bartosza. I na razie.
Siema, pa, pa, bajajo.
No cześć.